Witam na kanale Krypta Pełna Kości i zapraszam na podsumowanie ostatniej sesji Kurayami no Nakade. Plany i przygotowania. Zaczęliśmy ją czternastego dnia Hidy, kiedy Kurayami no Nakade spotkali się, żeby zaplanować najbliższe kilka dni. Jako pierwsza rzecz Hisashi dopytał się Kurayami no Nakade, czy na pewno zgadzają się na to, żeby Shiroi dołączyła do ich wspólnych łowów z Kunihazu, na co reszta oczywiście się zgodziła, i opowiedział im o podejrzeniach starego kraba. O trzech istotach. Kirin, który dla Kurayami no Nakade nie jest zbyt tajemniczym podejrzeniem, Kenku, czyli człowiek-kruk, rokugańska istota, i Rakshasa, czyli gaijinski człowiek-tygrys, krwiożerca, krwiożercza, mordercza istota. Po tym popatrzyli na mapę, którą skopiował Hisashi, poporównywali te podejrzenia z miejscami, w których są. Doszli do wniosku, że chętnie wezmą udział oczywiście w łowach i pewnie da to ciekawą okazję na uzyskanie, zwłaszcza przez Hisashiego, dalszych informacji na temat demona. Po tych szybkich ustaleniach udali się razem na herbatkę z Shiroi, gdzie reprezentantka żurawia, kandydatka żurawia dopytywała się o ich rolę w całym konflikcie wewnętrznym żurawi w Kyudendoji i co dziwne, nie wiedziała o tym, że Kurayami no Nakade w ogóle brali w tym udział. Nie wiedziała w ogóle za dużo o konflikcie, bo sama wiele razy podkreśliła, że żurawie mocno zamiatają to pod dywan. Była zawiedziona, kiedy okazało się, że Kurayami no Nakade wybrali już w tym stronę i trochę sobie pokrzyżowało plany co do bycia neutralną, dogadującą obie strony kandydatką, ale no cóż, jakoś z tym przeżyje. A jej reakcje na całe rozmowy na temat jej kandydatury i samego Homury powiedziały Yami, że nie jest zachwycona swoją rolą, że robi to tylko z obowiązku i tak jak szanuje Homurę, wolałaby za niego nie wyjść, ale cóż, Rokugan jest jaki jest. Po tym Kurayami no Nakade razem z Shiroi ustalili, że trzeba zacząć zbierać dla niej oficjalne poparcie. Najlepszym punktem, żeby zacząć, będzie Saseri, która już ma do nich przychylne podejście i lubi się zarówno z Hisashim, jak i z całym Kurayami no Nakade. A następnym krokiem będzie zebranie poparcia, a chociaż wyciągnięcie ręki do drugiej kandydatki żurawia i w ten sposób do samego Tozana. Jak sama Shiroi powiedziała, to jest dużo trudniejszy krok i pierwszym trudnym krokiem będzie przekonanie jej świty, więc na to dali sobie trochę więcej czasu, a sprawę z Shiro... a sprawę z Saseri postanowili załatwić jeszcze zanim spotkają się u Sanegumy następnego dnia. Po spotkaniu z Shiroi i napisaniu przez Hisashiego listu do Saseri, która bardzo szybko mu odpowiedziała i napisała, że już tego wieczoru mogą spotkać się, żeby porozmawiać o kandydatce, każdy z Kurayami no Nakade rozszedł się w swoją stronę i zajął własnymi sprawami. Yami napisała w tym czasie sobie list do Kamei, zapraszając go na spotkanie. Hisashi zaklął swojego demona w Shikigami, żeby mieć od niego spokój i odbył bardzo długą, bardzo abstrakcyjną, nie wiem, czy to dobre słowo, bardzo teologiczną na pewno debatę z Shinseijim na temat natury pustki i skazy, której szczegółów nie będę tu przytaczać, bo nie jestem w stanie. W każdym razie Shinseiji wskutek tej rozmowy doszedł do motywacji Hidy, do tego, w jaki sposób jego ojciec pozbył się z niego skazy, przynajmniej na tyle, na ile mógł i czemu Shinseiji tak długo tkwił w powtarzającym się cyklu reinkarnacji. A Hisashi doszedł do tego, że pustka może w jakiś sposób pomóc mu i jest powiązana ze sprawą Rei i Kasumeru. Po tym, po całej tej rozmowie okazało się, że Hisashi znowu, jak zawsze, zapomniał o umówionym spotkaniu i biegiem, biegiem, kiedy już Yami go pogoniła, ruszył na spotkanie z Saseri razem ze swoją świtą dyplomaty Shinobi i Heimin, którzy byli troszkę, troszeczkę zirytowani tym, że znowu zapomniał o spotkaniu. W czasie, kiedy Kurayami Nanakade rozmawiali na duchowe tematy, szykowali się do spotkania i pisali listy do swoich kochanków, Shiroi postanowiła porozmawiać z matką na temat spotkania z drugą kandydatką żurawia. Ta była na początku zaskoczona, później zirytowana postawą swojej córki, a ostatecznie zgodziła się i powiedziała, że zrobienie spotkania dla kandydatek jako w przyjaznej naturze jest bardzo dobrym pomysłem i Shiroi zachowuje się, jakby ktoś jej podmienił córkę. Po tym Shiroi w spokoju wieczorem narysowała pełen sprzeczności obraz Sandankana i poszła spokojnie spać. Kiedy Hisashi z przyjaciółmi dobiegł w końcu na spotkanie u Saseri, ta przywitała ich z uśmiechem i bardzo dużą dozą przyjaźności, na co właśnie Kurayami Nanakade liczyli. Po krótkiej chwili rozmowy właściwie z miejsca zgodziła się, żeby wesprzeć Shiroi i poprzeć jej kandydaturę w zamian za przysługę od Hisashiego i też wsparcie od niego. Oczywiście Hisashi zgodził się poprzeć jej kandydaturę na nowego czempiona Kraba, bo to jest pozycja, o którą ubiega Saseri. I wszyscy byli bardzo zadowoleni. A następnie Saseri poprosiła resztę Kurayami Nanakade, żeby wyszli z pokoju, żeby mogła przez chwilę na osobności z nim porozmawiać. Wtedy, mimo wszystko przyciszonym głosem, opowiedziała mu o sytuacji Yasuki, o tym, jak są traktowani w żurawiu, zwłaszcza przez Kakita, i o ich dyskret... niedyskretnych, i o ich, jak na razie niepublicznych, planach co do wyjścia z klanu żurawia i dołączeniu się do kraba. Powiedziała, że Hisashi ma dużo do skorzystania z tego, co jest prawda, biorąc pod uwagę, że krab zakłada własną rodzinę, więc Hisashi zgodził się wesprzeć jej sprawę, co dalej skomplikowało jego relacje z Shiroi i rodziną Daidoji, której musi być lojalny. W czasie, kiedy Hisashi rozmawiał z Saseri, Yami i Shinseiji usiedli gdzieś nad jeziorkiem i też odbyli poważniejszą rozmowę. Yami jemu jako pierwszemu powiedziała tak jak jej prawdziwe imię, które nosi od dnia swoich narodzin, Bayushi Kazane. Opowiedziała mu też o zakonie Shinobi i Co prawda w ogólnik- ogólnikach, ale o tym, czym się w tej chwili zajmuje. Całe szczęście Shinseiji nie miał y, wielkiego boskiego nastawienia, tylko potraktował ją jak innego mieszkańca Rokuganu, więc to jest duży plus. I zapowiedziała, że mniej więcej te same rzeczy ma zamiar jak najszybciej opowiedzieć reszcie Kurayami no Nakade. Potem wieczorem, kiedy wszyscy już się spotkali, Shinseiji zniszczył Shikigami Hisashiego, więc demon wrócił do naszego kraba i większość poszła spać, a Yami udała się na spotkanie z Sanegumą, wykorzystać to, że Tenno jej powiedział, że przyjmuje gości po zmroku. Na tym skończyliśmy ostatnią sesję. Bardzo dziękuję za oglądanie, zapraszam oczywiście na nasz kanał, lajkowanie, komentowanie, to wszystko wiecie. Widzimy się w następnym odcinku.